Nowy Volkswagen Multivan z 2-litrowym dieslem, wersja Family, skrzynia biegów 7-stopniowa automatyczna, wersja L2. Z dodatków do Family dorzucone alufelgi, światła regulacją zasięgu, czujniki parkowania przód i tył plus kamera cofania z Park Assistem, czyli nasz Multivan sam zaparkuje. Mamy podgrzewane fotele z podłokietnikami oraz trzystrefową klimatyzację. Digital Cockpit, wyświetlacz, na który przerzucimy App Connecta i 7 miejsc, ta piątka jest z dowolną regulacją, możemy mieć 3 z przodu, 3 z tyłu, możemy mieć tylko 2 po boku. Ogranicza nas tu tylko i wyłącznie wyobraźnia. Samochód dostępny od ręki. Zapraszamy. Volkswagen Autogazda, Warszawska 360, Bielsko-Biała, a ja jestem Przemek.